Hej, cześć, witajcie, z tej strony Foxes. Witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'owych challenge na moim kanale. Jest to odcinek trzeci, jeśli dobrze pamiętam. I tak, dzisiaj robimy sobie challenge od Olka, czyli mogę grać tylko wolną pompą, mogę się budować, mogę się leczyć, muszę być w pierwszej 20 osób, no i mam grać solo. Czyli wszystko myślę, że uda się tu spełnić. Dobra, polecimy może na wykrzywione wieże. Na rozpierduchę, że tak to nazwę. Co, miejmy nadzieję, że się uda, bo już to kilka razy nagrywałem. I jest albo tak, że jest problem znaleźć wolną pompę na szybko, albo jest tak, że dożywam do 20 osób, no ale nic się w filmie nie dzieje, nie? Albo mam jednego fraga, to trochę przypał. Mam nadzieję, że się uda, kurczę, teraz coś chociaż więcej podziałać, no. No super, pompa, ale niekoniecznie wolna, no to zostało mi teraz tu spaść. A już myślałem, że strzelba, no. Dobra, muszę szybko tu biec. Błagam, pompę. Dzięki. Pompę. Dobra, jest wolna pompa. Wolna pompa z automatu. Her. Oj, przypał tu będzie. To będzie zaraz nieciekawie. Serio, serio. Dobra, mam jednego. O, mam tę amunicję. O, tu jest dobra kampa taka trochę. Dobra, jeszcze ammo do pompy, dobrze. 15 kul, to już idzie coś zwojować. 15 kulami się da coś pograć. Zrobimy to na baita. O, ktoś tu z kolcy dostał, ty. Kurczę. Wiem, że trochę takie kamperini, ale musicie mi wybaczyć, bo ja gram tylko pompą, nie? Chociaż tyle, że się udało wolną pompę znaleźć. O, o, o. Idzie chłop.
On tu gdzieś tuptał. No dawaj ktoś, pa, potka, opa, jaka fajna, kolorowa. Kurde, szkoda, że tu skrzynki nie ma. To by już było idealny bait w ogóle. No plox, weź się ktoś przebij sufitem czy coś, nie wiem no. Ktoś na pewno jeszcze potrzebuje brońki. Na pewno, na pewno, jestem przekonany. Albo jakiegoś leczenia, o pa. No halo. No przed chwilą tu ze dwie osoby tupały, co już nikogo nie ma, czy też się kampią? Dobra, idziemy. Jakoś tak tu taktycznie wskoczyć. Dobra, robimy demolkę. Ech, myślałem, że tu będzie chociaż coś do budowania. Ciekawego. O, daj ammo. Kurde. Dał, ale nie do tego. Podjudzacz. Nie wiem, czy ktoś tu u góry siedzi. No niezbyt. Lotnie by się przydały, no. Dobra, nie ma co się tu wychylać, bo to nie jest, kurczę, nam mój karabin. Place. Dobra, schodzimy na dół pomału. O! Ktoś chodzi. Ktoś by tu mógł podejść gdzieś. Niezły Bamboleo. Jak to portret Bamboleo był. Tu du du du. Normalnie, niczym James Bond się wskradam. Tak o, króciutko. O nie, snajperka. A ja nie mogę sobie podnieść.
O! No kurde, dobra. Dobra, wszyscy będą musieli iść w tym kierunku. Ja bym był za tym, żeby się tu gdzieś przyczumpnąć troszkę. Tylko w jaki sposób bym się mógł schować tak, żeby mnie nikt nie widział. Coś mi błysło, ale to chyba słoneczko się odbijało. <clears throat> Jakiś refleks. Wchodź tam. Kurde. Nie wiem, czy tam ktoś jest, czy... Dobra, walimy wrotki. Do strefki, do strefki. Tak, nie dostaniemy hitów. Spoko. O, fajnie, tam jest pan Kulka i pan Deskorolka, czy tam Deskolotka. <clears throat> Nawet nie mam jak do nich podlecieć. O, ty. Ty, pa ile tam graczy jest. To ciekawe. Ja bym się tu gdzieś przycząpnął, niech oni się strzelają ogólnie, nie? Wiesz jak jest. O, człowieku. Ale tu jest zadyma, ty. Tamten co cedzi, strzały. Brakuje grapplerka, no. Taki grapplerek to bym przygarnął. Muszę sobie uważać plecki też, a nie mogę nic zbytnio stawiać, żeby nie zdradzić się, że tu gdzieś jestem. Tak sobie tylko lekko zerknę, czy tu ktoś pode mną jeszcze jest. Tu jest jeszcze typiak. Typiak, typiarz. Ty, żeby on tu poszedł pode mnie, to ja bym go zgasił. Ale tamten, ty, on... Dobra, on nie biegnie po mnie. Nie widział mnie. <laughs> Oglądam walkę dwóch tych bamboleów. A kurde, musiałeś tu przejść.
No nie no, teraz jak się już zaczną budować, to już jest w ogóle po ptokach. Ty, bo zaraz... O człowieku. Zrąbałem, bo strefa idzie. Chyba że ich po prostu podjadę. Nie wiem, czy ich podjeżdżać, czy nie podjeżdżać. A spróbuję, a czort tam. Dobra, mam go. Tylko przypał jest, bo strefka. Nie wiem, czy on tam miał apteczkę, czy coś, ale już się wolę nie cofać. Po prostu się wystrzelę tą armatą, jeśli tu będzie. Proszę, bądź armato. Albo jakieś te bandaże. Or something. Dobra, jest armata. Dobra, dawaj mnie ją. Tu szybko, Piotr. Leć w dal. Dobra, wyprzedzę ją. Wyprzedzę? Wyprzedzę ją. Dobra, ona jest kurde szybsza. Ale ja tu mam te gejzery, muszę gejzerami uciekać, inaczej nie ucieknę. Ajajaj, karamba. Ale dwa fragi już chociaż są, no. Chociaż tyle, jakiś progres. Szybko <laughs> biegnij. Jak zginę od strefy, to się załamie, nie? Serio. Szybko, nie daj się jej. Uciekaj. Mam go. Mam go. Miałeś coś do leczenia, pajacu? Nie miałeś. Dobra, szybko biegnij, ziutek. Biegnij. Szybko, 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 szybko. <laughs> Idzie za mną. Dobra, dobra, spokojnie. Dobra, ty. Nawet dożyłem. Bez kitu. Troszkę przypał, bo nie mam czym się zbytnio leczu. Aczkolwiek nie jest źle. O. Ty pa. O ty, ja amunicji nie mam. No chodź, chodź, chodź.
Ała. Ała, ała. No nie. Ale dobra, są 3 kile, jest 10. miejsce, także myślę, że challenge jest w miarę zaliczony. Myślę, że było fajnie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania, lajkowania, komentowania. I co? To będzie na tyle w tym challenge'u. No, udało się 3 typów porobić, aż się zdziwiłem. Chociaż no w sumie 30 podejście to się w końcu musiało udać. Dobra, nie przedłużając. Trzymajcie się, pa pa!